Hejka kochani, witajcie we vlogu. Dzisiaj jest szóstego grudnia i wraz z erotycznymi postanowiliśmy zrobić Wigilię. Każdy przynosi coś do jedzonka, jakiś posiłek bądź przekąskę. Ja zrobiłam taką przekąskę z szpinakiem. Hejka widzowie!
Hello.
Jesteśmy u pana Michała yy, i będziemy mieli Wigilię. I będziemy robili smash or pass, piekli pierniki i yy, śpiewali kolendy.
Ja pierdolę! Co tu się dzieje? Co oni zrobili z tym ciastem? Teraz to muszę ratować. Kurwa.
Proces przygotowania pierniczków z przepisu kogo?
Pierniki, kurwa. Mojej cioci wspaniałej, polecam Skutecznie T V na YouTubie i na blogach.
Cioci ze Skutecznie T V.
Okej, dobra, prawie ten.
Skutecznie, Skutecznie T V zasponsoruj nas.
To było?
Ja tutaj wpadkę.
trzydzieści sześć i pół kilograma masła, surowe pieczarki, pomidorowy sok, cebula,
Nic nie ma w tej kuchni. Nic.
Śpiewa? No, Studia Campus. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a Bogu.
Zaraz mi to przywalę.
Minęło trochę ponad pół minuty od startu. Jaka piękna i długa reklama apartu.
Hello! Szczukiewicz podjął decyzję. Decyzję, która może zmienić wszystko.
Ale jak to?
Szczukiewicz goli brodę. Get ready with me. Co o tym sądzisz?
Boję się trochę. W sensie długo o to walczyłam, a teraz, teraz mi dziwnie.
Jestem pocięty jak nie wiem co w ogóle, ale...
Ej, ale nie wyglądasz aż tak źle. Fajny!
On jest mega cute!
A Michał?
Dobra, ale wąsa, wąsa muszę ściąć.
Ej, a nie, fajny jest ten wąs.
Nie no, wąsa to zetnę.
Nie, ale zostaw go.
Nie!
Zost- Chcę tylko powiedzieć, że Wydział Piernikowy zjebał pierniki. Wszystkie są zjarane na amen.
Dobra, e, mamy dużo innych talentów. Ten może nie jest naszym e, przewodnim.
Michał, masz talerze?
O Boże, jak ja wyglądam.
No dobrze, wyglądasz, nie pierdol.
Daj spokój.
Trochę jak taki creep, ale...
No właśnie.
Wygląda jak Travis Kelce przed sezonem.
Zuzia, co miałeś zrobić?
Zrobiłem barszcz.
Barszcz Zuzi!
Ale stara! To jest sok z buraków i jabłek, a nie barszcz!
Gloria in excelsis Deo. Niezależnie od tego, ile ma się lat, Jezus rodzi się, by dać światu nadzieję i życie. Dzieje się to w naszych sercach, domach i rodzinach. To nie jest historia sprzed dwóch tysięcy lat. Bóg rodzi się tu i teraz. Dla mnie i dla ciebie. Zwłaszcza w naszych słabościach, upadkach i tym, co chcielibyśmy ukryć. Przychodzi tam, gdzie sami wstydzimy się zajrzeć. Tak jak nie lękał się narodzin w ubogiej grocie w Betlejem, tak chce rodzić się w każdej naszej biedzie. Życzymy wam radości z Bożego Narodzenia, która jest radością z Boga samego, który chce pojawić się w naszym życiu, aby przez nas promieniować na ludzi. Niech rodzące się światło rozświetli wasze ciemności. Niech zabłyśnie nadzieją kolejny rok, który przed nami. Niech da pewność wiary w tego, który codziennie chce w nas rodzić i dawać nam nowe życie.
Dziękuję.
Amen.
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 No to w trójkę
Najlepszego, zdrowych świąt, trzydziesty
Została do ciebie, nie tylko ty do niej.
No ale
Przestań nagrywać, tylko dziel się opłatkiem.
Ogłaszam uroczyście, że posiedzenie dzisiejszego wieczoru można zacząć. Czas, proszę Państwa.
To, co przyniósł właśnie
Nie, myślałem, że zdjęcie robić, chciałem jakąś pozę zrobić, ale no dobra.
A to możesz zrobić zdjęcie, to robię ci. U, o Jezu! O, przestań, bo się zakocham w tobie, Matko Boska! No właśnie.
Zróbcie mu zdjęcie, dodam do prezentacji.
Oto Donald Tusk.
On się urodził tak samo. to sam, To jest, to jest tańczy, śpiewa,
Donald Grzyb Tusk.
Wel-
recytuje.
Kiedy ty się urodziłeś?
Wtedy co Donald Tusk.
A kiedy urodził się Donald Tusk?
Wtedy co on?
That was brilliant, mate.
Byłeś grzeczny w tym roku?
Nie.
To chcesz klapsa na pupę?
Tak.
To
Ej, ale to...
Ale boli, dobra.
Dobrze, proszę, teraz możesz.
Mam osobiście ogromne wrażenie, że Zuzanna robi.
To jest likier, likier jajeczny.
Oh my God!
O Boże.
O, wow.
Ej, to jest...
Siorpnąć.
Z twoich jajek?
No, powiedzmy.
Yy, jak się zachowywałeś w tym roku?
Świetnie.
No to bardzo dobrze, czyli myślę, że zasłużyłeś na prezent, proszę bardzo.
Podać dalej?
Masny jako...
To naprawdę są buty.
A nie
Ja pierdolę, dziękuję.
Japoński alkohol. Słuchaj, nie? Mikołaj się nastrugał dla ciebie.
Ja pierdolę, to będzie mocne.
Widziałam kawałeczek.
Odwrotnie, stary, odwrotnie.
O kurwa. Kutas. Do, do, proszę.
Piękne.
Ej, ale jak ty to robisz?
Co?
Ale byłeś jeszcze, tak?
Nie była.
No, w miarę, no w miarę była.
Ja, ja jej nie wierzę, nie?
Ja podzielę się.
To jest...
Nie zgadzam się na to.
Tylko grzeczne dzieci się dzielą.
Nie, no dobra, ma.
To są kolorowanki?
O Boże, jakiś dziad! Winter coloring book generated by A I with handsome man.
Oh, wow.
December twenty twenty-four.
O wow.
O kurwa!
To są chusteczki do drewna, które ona i nie miała przez cały tydzień czym myć drewna, tylko tego kutasa.
A który on się kurwa nazywał?
To był?
A czemu ma takie ubrudzone buty? Ty lubisz takie ciemajki?
Ciemajda?
Ej, ale bardzo smash, powiem wam. Nie wiem, kim on jest, ale... Ale jest bardzo ładnym chłopcem.
Ej, a dajcie piernika.
To jest Julia Żugaj chyba, tak?
Julia Żugaj.
Jedziemy, jedziemy na Julkę Żugaj?
Krystian na pewno będzie chciał jechać.
Krystian? Krystian? Czy jesteś żugajką?
Czy kociołkiem?
Pytanie zostawiam do interpretacji własnej.
Kto wie? Kto wie? Kto wie? E. Dobry wieczór, prawo jazdy i dowód rejestracyjny. Wypierdalaj, kurwa! Znowu, znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną.
Więc zamknij usta Czesiowi i pozwól mu słuchać. Czesiu, mówiłam ci setki razy.
Takie kurwa same.
Grzybu, Grzybu, sprawdź suty.
Pani, e, jako erotyczni życzymy wam wesołych świąt.
Tak.
E, szczęśliwego Bożego... To to samo.
Zdrowia. Żebyście nie chodzili do tego pana i do tamtego pana.
I do tej pani najlepiej też nie.
Możecie przyjść, ja chętnie wymasuję.
Szczęśliwego nowego roku i dziury w kroku.
Specjalnie pozdrowienia dla Julki Rutkowskiej, której wyślę tego vloga potem.
Szczęśliwego nowego roku, wesołego jajka, miłej zabawy.
Piłeś, nie jedź.
Dzwoneczek, subskrypcja, like, to się ceni.
O, nie jedź za kierownicą!
No to wesołych świąt, spełniajcie swoje marzenia i dążcie do swoich celów. My boy, Sigma boy, my boy.